Serdecznie się z Państwem witam. 19 październik 2024 rok. A coś tam jest, ale już dłużej nie będę go trzymał za zatworem, bo by w zimie spleśniał. Prawdopodobnie. To jest rodzina numer 3, pierwszy mój odkład. No, proszę Państwa, matka czteroletnia, pięknie czerwi. Niby odkład zrobiłem z jednej z mocniejszych rodzin, a mimo to jego rozwój przez całe lato, oto odkład z 19 maja, nie świadczy o tym, nie mówi o tym, że kiedyś z tymi pszczołami było tak dobrze, że można było odkład zrobić. Coś też ją gnębi. Zobaczymy. Zobaczymy, co tu dalej słychać. Nie ukrywam, że gdy zrobiłem odkład, to na plastrach siedziała jedna warroza, ale cóż mogłem zrobić? Złapać ją i tak zostało. I rodzina była poddana całoletniej kuracji dwutlenkiem węgla, cukrem pudrem i z cukrem pudrem to w sezonie wjechałem i wąską komórką. Tu chyba w tym ulu będzie najwięcej ramek, a nie pszczół. Ale gdy podejrzewuję rodzinę o cokolwiek, czy jest sens te ramki, jak są nadwyżki zapasowe, dzielić się z innymi rodzinami. To jest tylko roznoszenie chorób. I tak pszczelarze nagminnie łączą słabe rodziny z silnymi.
No jest tej pszczółki troszkę. Nie są to Goliaty, ale jak na moje warunki to są piękne rodziny. I co ta ramka ma? Zobaczymy. A skoro sobie tak ułożyły, niech tak mają. Troszkę mnie martwią te pustawe ramki. No ta jest bardzo pusta. A co by było, gdyby ją dał na koniec ula? Proszę Państwa, tu zrobię inną praktykę. Tu zrobię inną praktykę. Tą ramkę odsklepię. Pani, jak to jest, bo mi się już pochrzaniło. Pełna czy pełne? Gdzie pełne, z przodu czy z tyłu? I tą ramkę mi można dać do przeniesienia, bo jest pusta. No tu nie widzę innej możliwości. Po co onem 8 ramek? Także trzeba różnych Trzeba różne triki stosować. 3, 6, 7. I teraz tą ramkę dam do odsklepienia, żeby sobie ją zniesły. No bo innej rady nie ma niż trzy pustawe ramki mieć w centrum gniazda. I proszę Państwa, niestety w życiu trzeba tak kombinować, bo innego wyjścia nie ma. Zobaczę, co z tego wyjdzie, jak pszczoły będą brać. No ta rodzinka, myślałem, że będzie dużo słabsza, no ale jest fajnie, można powiedzieć. I teraz to pozganiam do kupy. Także tu nie będę lał syropu, tylko inne obejście zrobię z tymi pszczołami. Inaczej mi uczynię. To jest późnawo, żeby i z ramki wzięły, ale parę dni ciepła zapowiadają. Mam nadzieję, że mogą pociągnąć. No i serdecznie się z Państwem żegnam.